W wystąpieniu przeciwko swoim rozmówcom Pan Jezus dziś kilka razy wspomina o Piśmie Świętym, które objawia Boże plany. Gdyby Izraelici czytali je z wiarą, odkryliby, kim jest Jezus. Pismo Święte objawia również plany Pana Boga wobec nas. Jeśli będziemy je czytać z wiarą, to dokonamy wielu wspaniałych odkryć. Poszukaj, gdzie znajduje się Twoja Biblia. A potem otwórz ją, przeczytaj fragment i rozważ. I wreszcie pozostaw ją na wierzchu, aby zawsze była pod ręką.